Budowa własnego domu może być prawdziwą gehenną, ale też fantastyczną zabawą. Jeśli wybierasz to drugie podejście, ten podcast jest właśnie dla ciebie. A jeśli to pierwsze, to tym bardziej. Budujemy cal po calu. Odcinek dziewiętnasty. No i zrobiła nam się zima. Pora roku, która jest piękna, ale tylko do pewnego stopnia. Poniżej pewnego stopnia zima staje się bezlitosna dla ludzi, zwierząt, dla samochodów, a nawet dla drzwi. Jedne przemarzają, inne zamarzają, jeszcze inne skraplają się po wewnętrznej stronie futryny, co nie jest zbyt przyjemne w użytkowaniu, a na dodatek kiepsko wygląda. A przecież drzwi wejściowe świadczą o domu niczym buty o człowieku, a jeśli ktoś odwiedza nas po raz pierwszy, to właśnie drzwi robią pierwsze wrażenie, które, jak sama nazwa wskazuje, można zrobić tylko raz. I jeśli wypadnie słabo, trzeba się sporo, sporo napracować, by je naprawić. Dlatego wybierając drzwi wejściowe, warto postawić na prawdziwe drewno, bo ono zawsze zrobi świetne pierwsze wrażenie. Zresztą nie tylko pierwsze. To był tak zwany argument ad venitatem, czyli chwyt retoryczny odwołujący się do mm, waszej próżności. Nie jest to argument bardzo merytoryczny, ale działa. I nic na to nie poradzimy. Poza tym próżność w umiarze nigdy nikomu nie zaszkodziła. No ale dobrze, są też inne argumenty. Drewniane drzwi zewnętrzne są nie tylko piękne i reprezentacyjne, ale również trwałe. Dbając o okresowe konserwacje, możesz sprawić, że przez te same drzwi będziesz wchodził do domu nie tylko ty, ale nawet twój wnuk. A to oznacza ogromne transpokoleniowe oszczędności. Mam nadzieję, że to już poważniejszy argument. Fachowo nazywa się to argumentum ad crumenam, czyli odwołanie się do trzosu, do pieniędzy. Pieniądze to coś bardziej konkretnego niż próżność, ale powiedzmy sobie szczerze, kierowanie się w życiu tylko względami finansowymi spłyca to życie i pozbawia wielu pozamaterialnych uroków. Więc argument finansowy, choć ważny, może być nie dla wszystkich najistotniejszy. No dobra, w takim razie do trzech razy sztuka. Wszystkie badania zgodnie potwierdzają, że to właśnie drzwi drewniane najskuteczniej zapewnią ciepło waszemu domowi. Drzwi wykonane ze stali mają tendencję do przemarzania albo skrapla się na nich woda. Drzwi plastikowe albo aluminiowe ogrzać nieco łatwiej, ale w tym celu trzeba je nafaszerować drewnem, co jest raczej bez sensu, bo możemy kupić drzwi z prawdziwego drewna, które będą ciepłe same z siebie. Nie będą przewodziły zimna i pozostaną przyjemne w dotyku, nawet gdy na zewnątrz rozpęta się siarczysty mróz.
Parametry cieplne drzwi drewnianych mogą zaspokoić nawet wyśrubowane normy domów pasywnych lub zeroenergetycznych, czyli takich, które mają ambicje ogrzewać się same bez comiesięcznych kosztów. Takie drzwi znajdziesz w firmie CAL, która jako jedyna w Polsce posiada dla drzwi zewnętrznych certyfikat C P H Komponent, a to oznacza najmniejsze możliwe straty ciepła. Teraz wystarczy już tylko dołożyć opatentowaną termiczną osłonę podproża i możecie być pewni, że macie wyjątkowy produkt i wyjątkowo dużo ciepła w domu. A jeśli kupiliście już inne drzwi i właśnie zaczęliście tego żałować, to nic straconego. Trzy lata temu ruszył w Polsce program Czyste Powietrze, w ramach którego można otrzymać dofinansowanie na termomodernizację domów jednorodzinnych. A termomodernizacja to nie tylko wymiana tak zwanego kopciucha, to także zwiększenie efektywności energetycznej poprzez ocieplenie ścian, wymianę okien lub wstawienie energooszczędnych drzwi zewnętrznych. No dobrze, ale ktoś z was może zapytać, dlaczego mówisz nam o tym właśnie teraz, kiedy mroźny wiatr obladza nasze skrzydła z P V C i pocą się nasze pancerne drzwi ze stali. Przyznaję, to był argument trochę ad mentum, czyli apel do waszego strachu. Ostrzegałem, że jeśli zbyt mocno oszczędzicie na drzwiach, to mogą one zimy tak mroźnej jak ta zwyczajnie nie przetrwać. Straszyłem, to prawda, ale nie zełgałem ani słowem. Ale jeśli uważacie, że straszenie nie jest do końca fair, to dajcie mi naprawdę ostatnią szansę. Postaram się, by moja argumentacja była tym razem krystalicznie czysta, będę się odwoływał tylko do najwyższych instynktów i najszczytniejszych wartości. A zatem drewno to materiał w stu procentach naturalny, który, jak dobrze wiecie, podlega zgodnej z prawami przyrody biodegradacji. Nie zalega w przyrodzie przez tysiąclecia jak plastik i nie pozostanie z nami na zawsze jak metal. Gdy przyjdzie kiedyś pora na twoje drewniane drzwi, zbutwieją na łonie natury niczym prastary dąb w puszczańskiej ściółce, który daje początek kolejnemu cyklowi życia. Decydując się na drzwi drewniane, wykonujesz więc nie tylko piękny gest wobec matki natury, ale dajesz przykład najbardziej chyba altruistycznej postawy, odpowiedzialności za przyszłe pokolenia i za losy świata, gdy ciebie już na nim nie będzie. A zatem drzwi drewniane to nie tylko przejaw gustu i świetny efekt. To nie tylko dowód rozsądku i oszczędności. To nie tylko przejaw dalekowzroczności i przezorności, ale przede wszystkim świadectwo twojej wielkości. I właśnie z tego powodu warto mieć drzwi z prawdziwego drewna. Marka CAL Prawdziwe Drzwi dziękuję za uwagę i zaprasza na kolejne odcinki. Czekając na ciąg dalszy, sprawdź blog w w w kropka prawdziwe drzwi kropka p l.